To wszystko przez ciebie.
Nagrywanie! O!
Ej, napisać S P?
Nagrywa się.
Napisać S P, kurwa.
Napisz!
Kurwa, Sonia!
Co?
Napisać... Ojej, robisz mi zdjęcie.
Napisać S P?
Ale ja nagrywam, Sonia. <laughs>
Sonia! Do jasnej, ciasnej!
Oła.
Zaraz przyjdzie Mariusz, to wam pokażę plucie.
<laughs> Czekajcie, muszę Mariusza znaleźć.
Nie ma, on, on, on idzie do nas.
Nie ma Mariusza! O, a tutaj jest balkon e, chłopaków z dwieście dwa.
Mm.
O! To jest Mariusz, czekaj, ja muszę przybliżyć. E, nie wiem, gdzie się przybliża. O, tu się przybliżał Kiki.
Mm, mm.
O, mamy Mariusza! O, dobra, tu mamy kar. Uwaga. I jeszcze raz! <laughs> Bo się nie udało nagrać wszystkiego.
Oj, dziewczynki się patrzyły na mnie.
E, to jakieś dziewczynki są, nie wiem.
Wyplułam! Nie wiem.
A to ja.
<laughs> Ojej.
Mm. Dobra, no to kończymy. A to w ogóle jest nasz pokój. Oh yeah, motherfucker. <laughs> Trzy nasze łóżka, znaczy to jest Soni. To jest Kiki, a tam jest moje. A tu jest na odludziu kar.
No oczywiście, no bo przyszłam ostatnia, bo szłam.
<laughs>
Super, ehe, ehe.
Dupa Soni. E, oczywiście...
Wybijaj, wybijaj.
Tu Kyka za, za szybą.
Starsza.
Za szybą Kyka. Ja. Nasz telewizor mamy chyba jako jedyny telewizor.
Nigdy nie oglądałyśmy.
O, majne telepchone! Idziemy do łazienki. Ała, już się nagrywa półtorej minuty. Ała. Przepraszam. O, światło tu włączamy. O, łazienka. Łazienka, jaka? O, kosz na śmieci. <laughs> A tu można gadać sobie. Tu mamy sufit, można sobie gadać z chłopakami wyżej, bo nas słyszą. O. Ja. A. <laughs> Dobra. Teraz już. O, są drzwi wejściowe. Szafa. Dobra. Dzień dobry.
Dobry.
E, panterka tak zwana, oła.
O Jezu.
Tak, i z, y, Mariusz.
Dzień dobry.
Dobra, kończymy.
Macie.
Pa.